Cafe Silesia poranny, chciałam powiedzieć popołudniowy program telewizji T V S, ale właśnie w porannych programach miałam okazję kiedyś spotkać się z naszym kolejnym gościem. Ze mną pani Izabela Gil, która jest optykiem i właścicielką zakładu optycznego Izabela Gil w Dąbrowie Górniczej. I pani Iza będzie naszym cyklicznym, regularnym, środowym gościem, bo są sprawy, o których trzeba rozmawiać, warto rozmawiać i my będziemy co tydzień do tematów wracać. Pani Izo, witam gorąco.
Witam panią, pani Patrycjo, witam również państwa. Tak, ja postaram się opowiedzieć jak najwięcej państwu na temat okularów i wszystkich spraw, które są z nimi związane.
No i dzisiaj mamy taki pierwszy temat, który pani jako pierwszy przyszedł do głowy. Wydawałoby się błahy, a jednak bardzo ważny. O czym dziś będziemy rozmawiać?
Tak, dzisiaj chcę opowiedzieć o problemie prezbiopii. Co to jest? No jest to sytuacja, która dotyka no nas niestety z bólem muszę powiedzieć, czyli wszystkie osoby około czterdziestego roku życia, no tracimy zdolność akomodacji. Dzieci małe mają taką cudowną umiejętność, że widzą przedmioty zarówno z bardzo bliska, jak i z bardzo daleka. Momentalnie ich oko przestawia się jak fokus aparatu fotograficznego. Natomiast z wiekiem tracimy tą zdolność. No dzieje się tak, ponieważ mięśnie, które są za to odpowiedzialne, tracą sprężystość.
Nieodwracalnie, po prostu. Tak się dzieje u każdego.
No nieodwracalnie.
Czyli kolejne pytanie, które się nas nasuwa. Każdy będzie musiał kiedyś nosić okulary, tak?
Tak.
Nie ma osób, które mogą do lat bardzo sędziwych tych okularów nie używać.
Ja pamiętam jeszcze z dwadzieścia lat temu, kiedy miałam w gabinecie osoby bardzo starsze, czyli myślę tutaj o osobach w wieku lat nawet osiemdziesięciu, które nie miały okularów. Natomiast no, na dzień dzisiejszy prawda jest taka, wszyscy będziemy mieli okulary. Kwestia jest tylko jedna, czy te okulary będziemy mieli w wieku lat trzydziestu sześciu, tak jak zdarzyło się, słuchajcie Państwo, u mnie na przykład, czego no nie mogłam przeżyć, czy przychodzą również osoby, które mają lat pięćdziesiąt i bez problemu nadal czytają bez okularów. Pytanie nie brzmi, czy w ogóle, pytanie brzmi, kiedy po prostu, natomiast wszyscy.
Mhm. Kiedy? Pani Izabelo, dlaczego tak szybko tracimy wzrok? Dlaczego są przypadki coraz to częstsze osób, które w młodym wieku już okulary muszą posiadać?
Sprawa wygląda tak, nie tracimy tego wzroku błyskawicznie. To nam się wydaje, że tracimy go błyskawicznie, natomiast mijają, tak naprawdę mijają lata. Zgłaszamy się w rezultacie do specjalisty. Okazuje się, że mamy no, plus półtora do czytania, a już za jakiś czas mamy plus dwa, ale ten jakiś czas, no to w rezultacie okazuje się, że upłynęło dwa, a nawet trzy lata, prawda? Także tak naprawdę nie jest to błyskawicznie. Odczuwamy subiektywnie tą sytuację.
Mhm.
Rzecz dzieje się pomalutku.
I...
Zwłaszcza, jeszcze dodam tylko, że zwłaszcza osoby, które Szczyciły się przez całe życie sokolim wzrokiem. Do takich osób należałam również ja. Bardzo niechętnie przyjmują tą informację, że coś się dzieje z ich wzrokiem. I takie osoby szczególnie właśnie niechętnie jak gdyby zgłaszają się do specjalisty, prawda? No, takim mm, fatalną sytuacją jest, kiedy one trafiają na targ y, lub do apteki po okulary. Jest to zupełne nieporozumienie i grozi naprawdę no, przykrymi konsekwencjami w przyszłości.
Nawet utratą wzroku, prawda? Bo do, o tym musimy powiedzieć.
Nawet utratą wzroku. Tak jest, także.
Pani Izo, my o tym wszystkim jeszcze dziś będziemy rozmawiać.
Mhm.
Państwo koniecznie musicie zostać z nami, bo przed nami jeszcze jedno spotkanie z ekspertem. I uwaga, uwaga, bardzo ważna informacja. Będzie szansa, żeby zdobyć wartościowy bon, który będzie można zrealizować na miejscu w zakładzie optycznym pani Izabeli Gil, ale o tym bonie porozmawiamy sobie przy okazji naszego kolejnego wejścia, które koniecznie trzeba oglądać, więc proszę zostać z nami. Kącik szalonego optyka, czyli absolutnie nieszalone, jak najbardziej właściwe porady optyczne, które serwować nam będzie pani Izabela Gil. W każdą środę, drodzy Państwo, takie cykliczne spotkania z optykiem będziemy proponowali w Cafe Silesia, a to dlatego, że mamy coraz to więcej problemów związanych ze wzrokiem i to problemów, o których zwykliśmy zapominać i bagatelizować i odstawiać na drugi plan i jeszcze coś tam widzę, to jeszcze nie potrzebuję okularów, a potem dramacik mały. Pani Izo, rozmawiałyśmy o tym, co się dzieje z naszym wzrokiem po czterdziestym roku życia, kontynuując ten temat i ten trop, co zrobić, kiedy zauważymy pierwsze ubytki, pierwsze oznaki utraty wzroku? Co wtedy?
Będziemy kontynuowały faktycznie temat dla osób, które no, już są w moim, powiedzmy, wieku. Także no, powiem tak, teraz trwa bardzo fajna akcja dotycząca uświadamiania ludzi w, w kontekście konieczności badania wzroku. Badania wzroku oczywiście u specjalistów. Taka akcja polega na przyjściu do... Każdy, myślę, że z Państwa w swoim mieście ma swojego optyka. Trzeba sprawdzić, czy ten optyk robi bezpłatne badania i kiedy zgłosicie się Państwo do nas, czy właśnie do swojego optyka, zostanie każdy z Was przebadany pod kątem doboru okularów. Bo to jest tak, najpierw nosimy okulary do czytania, potem dostajemy okulary już do chodzenia. No i wtedy zaczyna się dylemat, prawda? Najpierw giną nam okulary do chodzenia, potem kiedy trzeba sprawdzić pół, ceny na półce z żywnością, nie widzimy nic do czytania.
Mhm.
No i jest jeszcze jedna sytuacja, takie okulary ciągle zmieniane, zamieniamy okulary na te do chodzenia, potem zamieniamy na te do czytania.
No i w rezultacie zawsze albo one się bardziej niszczą, są, gdzieś zawieruszą się. No i teraz właśnie powstaje problem, co w takim wypadku możemy zrobić, jak sobie pomóc, żeby no nie zmieniać ciągle tych okularów.
Mhm.
Są tak zwane od kilku dobrych lat na rynku szkła progresywne. Są to szkła ze zmienną ogniskową. Co to oznacza? No ja powiem na prostym przykładzie. Prowadzimy samochód, tak?
Mhm.
Widzimy doskonale górną częścią szkieł, widzimy krajobraz, czyli drogę przed nami, ale spojrzymy tutaj, widzimy pulpit, no zegarek, nawigację, no dobra, na komórce też coś napiszemy, ale tego nie mówiłam. Wszystko to w tych jednych okularach. Ja również w tej chwili mam takie okulary na sobie. One muszą być dość wysokie, żeby spełniać. Kiedy opuszczę wzrok, widzę doskonale, co tutaj mam napisane. No, że potrzebuję okulary do czytania, ale zarówno <laughs> do chodzenia. No i, i, i właśnie tak, tak to wygląda. Pani Patrycjo, jeszcze jest taka sytuacja z tymi okularami, że nie każdy, y, słyszałam y, bardzo często takie uwagi, no nawet dzisiaj w studiu przyznam, że nie każdy się dobrze czuje w tych okularach.
Mhm. A no właśnie.
No powiem, z czego to wynika. No wynika to, Y, jak gdyby musimy pamiętać o tym, że kiedy okulary służą do wszystkiego, to patrząc pod nogi mamy niespodziankę, ucieka nam cała podłoga. Umysł musi się do tego przyzwyczaić. Trzeba, musimy mu dać czas, musimy mu dać chwilę. Oczywiście warunkiem niezbędnym i koniecznym jest idealne dobranie mocy takich szkieł. Tutaj z całą mocą pragnę znowu pod, podkreślić, że to musi być bardzo dokładne badanie zrobione w kierunku takich szkieł, bo tylko ono gwarantuje nam, że będziemy się doskonale czuć w każdej sytuacji, nawet tak stresującej, jak dzisiaj ja jestem, kiedy muszę wystąpić przed Państwem i przed panią Patrycją.
No, myślę, że to nie jest taka stresująca sytuacja.
<laughs>
Pani Izabelo, u nas zawsze miło i sympatycznie, ale bardzo dobrze, że Pani o tym wspomniała.
Że to...
Polecamy zawsze kontakt jednak z ekspertem, z osobą, która zna się na rzeczy i broń Boże żadnego dobierania sobie okularków w sklepiku, w aptece, bo fajne rameczki, ładne oprawki były, a y, możemy sobie zrobić krzywdę.
Mhm. No, przypadkowych. Mhm. Tak. Przez chwilę widzimy w nich dobrze, ale przez chwilę. Problem dzieje się, kiedy zaczynamy w nich chodzić stale. Wracając do tych szkieł progresywnych, powiem <laughs> jeszcze tylko jedno zdanie. No polecam je wszystkim tym z Państwa, którzy chcą nadal żyć aktywnie, yy, pomimo upływającego czasu. To, to, to jest dla nas wszystkich ważne.
No i to powinna być zachęta do tego, aby po takie szkła sięgnąć.
Mhm.
A teraz zachęta do Państwa, żeby zasiąść szybciutko przed monitorem komputera, otworzyć laptop, nie wiem, włączyć telefon, w którym Państwo macie możliwość obsługiwania skrzynki mailowej, bo jest szansa, żeby zdobyć bon o wartości stu pięćdziesięciu złotych, bon do zrealizowania w zakładzie optycznym pani Izabeli Gil w Dąbrowie Górniczej. Podstawowa kwestia jest taka, trzeba jak najszybciej odpowiedzieć na pytanie, dla kogo przeznaczone są szkła progresywne. Osoba, która jako pierwsza zgłosi się z poprawną odpowiedzią, będzie miała szansę Ten bon zdobyć i zrealizować, przypominamy, w Dąbrowie Górniczej. Pani Izo, czekamy na zwycięzcę, który mailowo do nas dotrze, a ja czekam na panią w przyszłym tygodniu.
Ja również. <laughs>
Możemy zdradzić już mniej więcej, o czym będziemy rozmawiały za tydzień?
Tak, ja myślę, że w takim razie poruszymy taki ważki temat no, osób, które siedzą długimi godzinami przed komputerem i nie wiedzieć, czemu mają zmęczone oczy.
Jak najbardziej. O tym porozmawiamy już w następną środę. Przypominam, kącik szalonego optyka to nasza nowa propozycja. Będziemy cyklicznie z panią Izabelą rozmawiać w Cafe Silesia. Do zobaczenia w takim razie.
Dziękuję ślicznie. <laughs>